Dzień dobry, cześć, cześć, jestem Xekot, dzisiaj mamy Międzynarodowy Dzień Kota. Nie wiem, czy to wiecie, ale to 17 luty jest dzisiaj. No i postanowiłem, że wam pokażę, jak się mają moje koty. No, Graffiti jest właśnie karmę, se kończy już. Wypadło coś. Mruczek już skończył se jeść. A Kicia tam weszła do patelni i se je. Dobrze, że mają moje kotki. Ci mają swoje święto. Dzień Kota. Nie podbieraj mu, Mruczek. Nie. No. Dobrze, że mają koty. Pakują się wszędzie. No. Cześć. Następny odcinek będzie w marcu. 23 chyba. No. W tym odcinku to byłoby już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.